Siemanko, z tej strony ChadPlayer i witam dzisiaj w mini vlogu. Nie będzie niestety gameplayu z Battlefielda, bo nie mam na niego czasu. E, więc mini vlog jest z podwójnej okazji. E, mamy Wigilię Bożego Narodzenia, oczywiście to po pierwsze, ale po drugie e, wypada akurat dzisiaj równe sześć miesięcy od momentu, kiedy otworzyłem swój kanał na YouTubie. Otworzyłem go dwudziestego czwartego czerwca e, w tym roku, więc mamy pół roku, e, pół, półrocznicę, o, że tak się wyrażę. I chciałem w tym momencie serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy zostawili jakiekolwiek wsparcie po drodze przez te pół roku. Wszystkim tym, którzy zostawili chociaż jeden komentarz, którzy zostawili lajka, nawet wszystkim tym, którzy zostawili dislike'a, bo wciąż konstruktywna krytyka zawsze pomaga. Jeśli chcieliście coś przekazać w komentarzach, coś, co się wam nie podobało, dziękuję i za to, ponieważ to pomaga mi się rozwijać, to pomaga mi poprawiać swoje treści. Więc raz jeszcze wielkie dzięki, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, że wciąż będziemy em, grać w kolejne tytuły, które pojawią się e, na nowe, stare platformy. Może nawet zacznę nagrywać coś na kompa wkrótce, przy okazji Titanfalla. Em, I to by było chyba na tyle. W tym momencie skończę, jeśli chodzi o mój kanał. I tu serdecznie życzę wam wesołych świąt, życzę wam, żebyście ten czas spędzili ze swoimi najbliższymi, żebyście byli szczęśliwi po prostu, żebyście e, spędzili ten czas, no jak, jak wam się podoba tak naprawdę. Jeśli ktoś woli spędzić ten czas grając, obojętne. Jeśli ktoś woli ten czas spędzić z rodziną, również obojętne. Wy, byle wam było dobrze i wy, byle, byle wy byście się dobrze czuli. Sorry za te małe tutaj e, językowe trudności, ale jednak wciąż się trochę stresuję, jeśli pada na mnie kamera. Dopiero chyba to jest trzeci filmik, w którym pojawiam się na YouTubie. E, po moim unboxingu i <laughs> po playroomie, który w sumie jeszcze powinienem dograć. Dobra, wiecie co? Tutaj chyba będę kończył. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Trzymajcie się tam, trzymajcie się ciepło. Przy okazji szczęśliwego Nowego Roku, nie wiem, może nagram jakiegoś takiego kolejnego mini vloga na em, Nowy Rok, zobaczymy. Okej, chyba kończę. Trzymajcie się raz jeszcze i do zobaczenia. Pa, pa!